Kiedy zdajesz sobie sprawę, że jesteś sam, a twoja wizja popycha cię do przodu, musisz iść, nie oglądając się za siebie. Na twojej drodze nieraz napotkasz przeszkody, ale wiara i ciężka praca to twoja droga do sukcesu. Wspinając się po szczeblach kariery, nieraz będziesz musiał dokonać wyboru, którą drogą chcesz podążać. Pamiętaj, że gdy staniesz do walki i wystartujesz, nie będzie odwrotu. Cierpliwość, prawda i zaangażowanie to twój kierunek do celu.